Nie uwierzycie, Ania pokazuje chyba z daleka, że coś się zadziało. Otworzyli właśnie. Okazało się, że zgubiłem bodajże wczoraj kamerę, bo to ponad dwa tysiące złotych. Niestety nie znaleziono. W tej chwili spisują dokumenty, bo powiedzieli, że zostałem zatrzymany, bo nie mam właśnie tego odblasku z tyłu. Dziś nieco wcześniejsza pobudka, bowiem jak już dawno temu tak nie było, musieliśmy wstać o godzinie wpół do siódmej, a to dlatego, że idziemy do jaskini w miejscowości Nerja. Jaskini, która została przypadkowo odkryta przez grupkę chłopaków w pięćdziesiątym dziewiątym roku, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym, kiedy poszli sobie szukać nietoperzy. No i w taki sposób trafili na jakiś dziwny, dziwny, dziwny otwór. Następnego dnia przyszli z większym sprzętem, potem przekazali tę info swoim rodzicom, nauczycielom i tak się rozpoczęło jej odkrywanie.
Jaskinia jest bardzo duża, natomiast tylko część jest udostępniona zwiedzającym. Jest tam e, jedna, jest ona jest największą jaskinią w Hiszpanii, jedną z największych w Europie. Znajduje się tam największy stalagnat, czyli twór, który powstał z połączenia stalagmitu i stalaktytu.
I stalaktytu.
Jedziemy go zobaczyć właśnie. Jest yy, wysoki na trzydzieści parę metrów i szeroki na dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Jest wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa.
Brzmi, nie, tak, brzmi niewiarygodnie, sprawdzimy to, czy zrobi na nas duże wrażenie.
A dlatego tak wczesno, wcześnie musieliśmy wstać, chociaż do jaskini można wejść przez cały dzień. Są normalnie bilety wstępu. Natomiast e, można tutaj wejść za free. Od poniedziałku do piątku e, jest sześćdziesiąt wejściówek e, dziennie. Warunek jest, że trzeba się pojawić o dziewiątej trzydzieści, czyli pierwsze wejście jakie jest, to właśnie są te bezpłatne wejściówki. Myśmy na to się załapali. No i idziemy zobaczyć ów jaskinię. Zwiedzanie trwa ponoć godzinę, pięć kilometrów jest do zwiedzania, więc zobaczymy. I schodzimy do jaskini. Trzeba przyznać, że sala, w której aktualnie jesteśmy, robi przepotężne wrażenie. Choć niewiele widać, bo jest dość ciemno, a kamera tego nie odda, to sala jest po prostu przepotężna.
Zobaczcie, jaka niewielka jest Ania, ten czerwony punkt na schodach. Czuję się jak we Władcy Pierścieni bodajże w drugiej części, kiedy cała drużyna poruszała się po krainie krasnoludów. Tam też były takie potężne jaskinie. I tutaj tak jest. Niesamowicie. I w taki sposób zakończyliśmy zwiedzanie jaskini Nerja, która robi niesamowite wrażenie, bo no wszystko jest tak potężne, że mam wrażenie, jakbyśmy byli w Władcy Pierścieni. Pamiętam drugą część nakręconą w takich, w takiej krainie krasnoludów i wyglądało to bardzo podobnie. Potężne hale, sale.
I to tylko jest część udostępniona zwiedzającym, więc wiele jest jeszcze nieodkrytych.
A ile tego jest?
Nie wiem, pięć kilometrów jest chyba do...
Teoretycznie pięć kilometrów, ale teraz nieco gorsza informacja, bowiem no niestety przed wejściem do jaskini okazało się, że zgubiłem bodajże wczoraj najprawdopodobniej kamerę, którą cały czas nagrywałem wszystkie vlogi i wczoraj byliśmy w miejscowości Frigiliana, Frigiliana, gdzie po raz ostatni jej używałem. I mam wrażenie, że gdzieś tam w dwa miejsca mam w głowie, albo to było w jednej z restauracji, gdzie byliśmy na kawce, albo to było w miejscu, gdzie kupowaliśmy awokado.
Kupowaliśmy.
Eee, no cóż, pojedziemy tam, bo to jest zaledwie piętnaście kilometrów stąd. Sprawdzić, no bo koszt kamery nie jest yy, mały, bo to ponad dwa tysiące złotych. Natomiast mam nadzieję mocno, że się kamera znajdzie, choć, choć mówiąc szczerze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jesteśmy ponownie w miejscowości Frigiliana, to tutaj byliśmy wczoraj, mniej więcej też w tym samym miejscu zaparkowaliśmy auto, to dzisiaj. Jedyne, co nam pozostaje, to wierzyć w dobrych ludzi i że tych dobrych ludzi znajdziemy, którzy to znaleźli. I dochodzimy do jednego z potencjalnych dwóch miejsc. Tutaj wczoraj kupowaliśmy awokado u tego pana. Znaczy pana nie było, tak jak dzisiaj nie ma, ale są skrzynki. I schodziliśmy na dół, tak jak to teraz robię. I tam się nachyla, nachylałem, kupując, znaczy wybierając awokado. I Liczę na to, że po prostu wypadło. Niestety nie znaleziono, znaczy nie znalazłem kamery. Idę dalej do knajpy, gdzie jest Ania. O jedenastej otwierają. To już chyba ostatnia nadzieja. Potem może poszukam jeszcze tego właściciela tego sadu, gdzie jest to awokado, bo nie, nie było go tam. Może coś, coś znalazł. Tam, gdzie Ania stoi, Newa Tahona. Knajpa, gdzie wczoraj byliśmy na jedzeniu. Jest jedenasta po jedenastej, powinna już być czynna, no niestety nie jest. Nie ma nikogo, nie widać. Miejmy nadzieję, że ktoś się pojawi, coś nam powie. Miejmy nadzieję, że coś pozytywnego, bo nie uwierzycie, Ania pokazuje chyba z daleka, że coś się zadziało. Otworzyli właśnie. Jest? O, gracias. O, jest. O, o, dziękuję. Good day, thank you very much.
It will be good day for sure. <laughs>
Trafiliśmy na dobrych ludzi, którzy znaleźli i oddali. Albo po prostu znalazła obsługa, ale tyle szczęścia. Taka kamera, ponad dwa tysiące złotych. No i materiał, który jest nagrany, bezcenny. Chyba mamy więcej szczęścia niż rozumu. Pełni radości postanowiliśmy to uczcić i przyszliśmy na churrosy, na które polowaliśmy dłuższy czas, ale ciągle nie mogliśmy trafić. Nie pokaż churrosy. Co to jest? Zobaczcie, to są takie duże, smażone, tłuste.
Smażone, tłuste.
No, oleju w tym jest co niemiara, ale bardzo to lubimy. Polecamy serdecznie to miasto, bo jest przepiękne, a z tego tytułu, co mnie spotkało dzisiaj, czy dzień po tym, jak tutaj byliśmy, tym bardziej polecamy. Zobaczcie materiał z tego miasta, który nagraliśmy wczoraj, bo już wiem, że, się, że mogę go pokazać, a chwilę temu jeszcze myślałem, że guzik z tego wyjdzie. Miłego.
Jak wskazuje moja dzisiejsza kreacja, <laughs> jesteśmy w jednym z Pueblos Blancos. E, I jesteśmy w miasteczku, które się nazywa Frigiliana. Jest ono niedaleko Malagi. Jest ponoć bardzo urokliwe, białe, dużo wąskich uliczek, klimatyczne.
Takiej okazji nie możemy przegapić, bo jest koszyk, promka, dziesięć sztuk awokado za dwa i pół euro.
Dobra,
Więc kupujemy. Normalnie w sklepie, jak oglądaliśmy w marketach, jest po cztery pięćdziesiąt pięć euro za kilogram. No a tutaj mamy dziesięć sztuk za
różni się, ale to jest region słynący z mango właśnie i z mango i awokado.
awokado. Okej.
Uprawia się tutaj.
Okay. To taka jeszcze ciekawostka w temacie awokado. Okazuje się, że okolice Malagi i tutaj, gdzie jesteśmy, Nerchy, no to jedyne ponoć w Europie miejsca, gdzie uprawia się awokado i Ania mnie poprawiła, że Malagi i Grenady. Drzewa awokado dość mocno przypominają liśćmi nasze drzewa orzechów. Przynajmniej mi się tak kojarzą. Zobaczcie, jakie to jest Całe obrośnięte awokado. Schodzimy do wąwozu, w którym płynęła jeszcze jakiś czas temu woda. W tej chwili ponoć już nie płynie, bo całą wodę zebrano pod potrzeby awokado. I tak właśnie weszliśmy do wąwozu rzeki Chilar, którą chcieliśmy pójść z Nerchy, bo ona pod prąd i rozważamy taki wariant w dniu jutrzejszym, natomiast tam jest trochę wody, w zależności od pory roku tej wody jest mniej lub więcej. Ponoć bardzo przyjemnie się idzie latem, no bo ta rzeka orzeźwia i jest trochę cienia. No a że my jesteśmy w grudniu, to trochę się zastanawiamy, no bo słońca długo nie ma tak wysoko i będzie długo cień, a woda na pewno bardziej rześka niż zwykle,
A mając doświadczenie z wąwozu Saklikent w Turcji,
do którego widzicie zakładkę w prawym górnym rogu z naszej przygody, polecamy, żeby to zobaczyć.
to jesteśmy ostrożni w tego typu tematach w niestandardowych porach roku.
Tak. Otóż to, bo jak zobaczycie ten niezwykły film z niezwykłą przygodą z tamtego wąwozu, miało to miejsce w kwietniu, czy też na początku, no to, to trochę nas to kosztowało emocji i nerwów. Oj.
Różnych się już tych choinek naoglądaliśmy, ale ta jest wyjątkowa z tego względu, że jest, składa się z, z tysiąca takich serwetek dzierganych, łącznie z bombeczkami. No uroczo, uroczo to wygląda, piękna jest.
Jeśli się tutaj będziecie wybierali, zaparkujcie przy wjeździe do miasta, tak jak jest ta droga. Bardzo wiele miejsc parkingowych bez problemu za darmo, bowiem w centrum miasta są bardzo wąskie uliczki i średnio e, jest parkowaniem. A tutaj jest e, knajpka za knajpką, a wśród nich restaurante Polako. Zaraz Ania była sprawdzić, czy jest otwarta. Jest Ania otwarta?
Nie, nie jest otwarta, sól i pieprz i jest tylko w menu napisane, że jest duży wybór polskich zup.
Tak.
Pewnie jest rosół i pomidorowa. A my się wspinamy po krętych, po krętych yy, yy, uliczkach miasteczka. Wszędzie jest pięknie, wszędzie jest cudnie. Gdzieś tam wyczytałam, że miasto to przypomina greckie Santorini i faktycznie chyba tak jest.
Niewątpliwie każda uliczka jest bardzo ładna, wszystko jest zadbane. Z miast typu Pueblos Blancos, gdzie byliśmy dotychczas, to się wydaje chyba takie najbardziej zadbane w szczegółach. Wszystko jest takie wygłaskane, ale nie do przesady.
Właśnie przybyliśmy do mniej znanej, powiedzmy, atrakcji yy, miasta Nerja, wiaduktu, który powstał w dziewiętnastym wieku, który służył i służy, bo cały czas jest aktywny, do transportu wody z miasta Nerja do miejscowości, gdzie akurat jesteśmy, czyli do Maro, do fabryki cukru.
Tak, i podczas wojny domowej w Hiszpanii został on mocno uszkodzony, ale został odbudowany i nadal służy z powodzeniem do transportu wody do pobliskich pól.
Dziś przemieściliśmy się nieco bardziej na północ Malagi, jakieś pięćdziesiąt kilometrów, ale jesteśmy w fantastycznym miejscu nad jeziorami. Tu jest taki yy, zespół, trzy jeziora połączone z sobą niedaleko drogi Camino del Rey. Yy, no miejscówka jest fenomenalna, po prostu zobaczcie, jakie piękne widoki dookoła.
I might be lost again, but I haven't seen you too. All might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every time. So God, hear you
A tam widać w oddali cztery auta, wśród nich nasze, nasze jest tam. Niestety też są e, rzeczy, które niepokoją trochę, kiedy jedziemy po Andaluzji. Bowiem to, co widzicie przed nami w tej chwili, mam nadzieję, że coś widać. Widzicie, widzicie pewnie takie pole puste, duże, suche. A tak naprawdę, jakbyście spojrzeli na Google Maps, to jesteśmy na środku jeziora. To wszystko, co przed nami, to jest jezioro. To jezioro, które widać, które widzieliście chwilę temu z perspektywy naszego samochodu, no ono się ciągnie aż tu. Stamtąd, o stamtąd, to, to, to wszystko na mapach googlowskich to jest jezioro niebieskie. Niestety widzimy to w bardzo dużej ilości, że woda tutaj ubywa. No jest to generalnie problem Andaluzji, myślę, że problem Hiszpanii, ale też świata. Albo zobaczcie teraz. Teoretycznie jesteśmy na środku jeziora. Tu dookoła nas jest woda. Sporo wody. Duże jezioro, bardzo duże. A tu nie ma nic. Jest jedna wielka, pusta, sucha przestrzeń. Jest ziemia spękana.
Które tak właśnie wygląda. Po prostu nie ma nic. Sucho, sucho. Stamtąd dopływa teoretycznie ta woda do jeziora, no ale to jezioro wygląda zupełnie inaczej niż na Google Maps. Gdzieś tam widać jakiś mały rów, jak się przyjrzeć, a woda dopiero o, gdzieś tam, het w oddali. Idziemy po jeziorze, jak widać. Natomiast po drodze już widać, że to nie jest temat krótki, bo jest dość twarda, ubita, ziemia jest spękana, więc gdybam, że to od kilku lat już się dzieje z tym terenem. Nie jest to teren, nie jest to temat świeży, no bo skoro tu jest droga, a my jesteśmy cały czas na terenie jeziora, o proszę, no to no to już pewnie jest kwestia lat. A teraz zobaczcie z ciekawości, jakim szlakiem my dzisiaj idziemy. Jak duża jego część idzie przez yy, jezioro, którego fizycznie nie ma. Ale żeby nie było tak strasznie, to na środku jeziora płynie rzeka, która to jezioro pewnie kiedyś w dużym stopniu zasilała. W tej chwili pozostała tylko, pozostał tylko taki stan wody, może czasami jest większy. Gajusek się mega ucieszył, bo uwielbia człapanie po, po rzece. No, no więc może przy jakichś opadach ta rzeka przybiera i tej wody trochę jest więcej. Mimo że jest przełom grudnia i stycznia, to teren, który jest dookoła nas, przypomina nam trochę czas wiosny w Polsce. Może nie wygląda to wszystko, nie jest zielone, ale w tle słychać ptaszki, które kojarzą nam się ewidentnie z wiosną. W oddali słychać i też widzieliśmy yy, ciągniki, które jeżdżą i uprawiają glebę. No wygląda to dość oryginalnie. Tak się zastanawialiśmy, co tutaj można siać na takiej ziemi, gdzie tak mało deszczy i w ogóle. I zobaczyliśmy teraz po drodze rozsypane ziarna.
Rozsypane ziarno.
I jak sprawdziliśmy, są to ziarna pszenicy. I chyba naszemu pieskowi się to spodobało, bo się uwalił właśnie cały w ziarnach pszenicy. Tu mamy gaje oliwne, niczym od linijki posadzone drzewka. O, tutaj mamy drogę, którą przyszliśmy. Jeszcze chwilę temu byliśmy tam, gdzie widać tą drogę. Pola pszeniczne były dookoła nas, a w tej chwili już jesteśmy w otaczających nas drzewach oliwnych. Gaj oliwny ciągnie się w nieskończoność. Po prostu wygląda to przepięknie. No, cały czas idziemy dookoła jeziora, nad którym mamy obozowisko.
I tak sobie patrzymy na te y, gaje, na te drzewka. I się zastanawiałem, kurczę, jak tutaj jak tak nie pada, jak oni to nawadniają. A zobaczcie, wszędzie widać, nie, nie wszędzie, ale trzeba się przyjrzeć, to czasami widać po prostu yy, węże doprowadzone niemalże do każdego drzewka. Właśnie zastanawialiśmy się z Anią, jak oni sobie te oliwki zrywają. A to zobaczcie, jest taki ciągnik i wielka płachta, o, jak taka ośmiornica, a tam, o, tam kolejna, zobaczcie. O, ktoś z zewnątrz jeszcze kijem macha, żeby zrzuca, a on takim wielkim ciągnikiem podjeżdża i wyczepuje całe drzewko. O, teraz się zamyka. Chlust. I jeszcze kijem. A co tam? Zobaczcie, jaki piękny poranek na naszej miejscówce. Swoją drogą jesteśmy tu już od czterech dni. Pewnie zostaniemy jeszcze z dwa. Po prostu jest pięknie. No, a tutaj sobie stoi od kilku dni nasz rosomak. Ekipy za nami zmieniają się praktycznie codziennie, bo jest to miejscówka, która yy, jest wykorzystywana chyba na nocleg wielu załogom kamperowym jako dzień przed yy, wyprawą do Camino del Rey lub po powrocie.
Pale City girl, tell me what you want from me. A pale city girl, come along and rise with me. Take a chance, you're all I'm ever gonna be. Eyes at last and shadow like the love of me. You're my fire standing right in front of me. You're my fire, the world is caving in on me. Cast away, I'm drowning in the open sea.
Stoimy właśnie na zjeździe z naszej fajnej miejscówy. Ruszyliśmy jakieś pięć minut temu, tylko pięć kilometrów dalej, żeby podjechać do pobliskiego miasteczka i zrobić zakupy i wrócić. No i stwierdziłem, że będziemy dzisiaj jeździć rowerami. Wczoraj jeździliśmy, więc nie założyłem mm, narzuty na rowery, na których mam yy, blaskowy znak. No i zjeżdżając, zjechała policja z naprzeciwka, przejechała, po czym dwie minuty później usłyszałem sygnał i zobaczyłem w lusterku, że panowie policjanci jadą za mną.
W tej chwili spisują dokumenty, bo powiedzieli, że zostałem zatrzymany, bo nie mam właśnie tego odblasku z tyłu, a w Hiszpanii jest to obowiązkowe. Powiedziałem, że mam, wyciągnąłem, założyłem. Natomiast musi być sprowadzony teraz panowie raport jaki spisują, nie wiem, czy to będzie mandat, czy coś. Zaraz zobaczymy.
Sir, this is your I D.
Yeah. Yeah, thank you.
This is the report.
Yeah.
Okay, this is the, the signal.
Okay.
Is a, a small one that we can put. It's forty euro.
Wow.
Why so much?
No, it's the, the real report is two hundred, but we put the, the small one because you have, but the,
Dwieście darmowe.
Yes, we, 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 we forgot.
the, the boss is with is, with, is in, is in the car. You want to pay uh, by card, you have to go to the town in, uh, in Ardales at the museum.
Yeah? In town? Yeah? Yeah? I tak to jedziemy za policją. Okazuje się, że czterdzieści euro to jest taka cena minimum, którą pan mógł dać. Gdybym nie miał, gdybym nie miał w ogóle znaku, który założyłem przy nim, byłoby to dwieście euro.
Także pamiętajcie o swoich tablicach, żeby je zakładać każdorazowo, nawet na pięć minut.
Tak. Więc nawet na pięć minut jadąc, mieliśmy pecha, bo po prostu pierwszy raz tu widzę policję akurat na tym odcinku. A jechali w drugą stronę, widać musieli w lusterku widzieć, że nie mam, więc zatrzymali się, szybko nawrócili. I teraz sytuacja jest taka, że mamy do wyboru zapłacić czterdzieści euro albo u nich gotówką, bo nie mają, e, nie mają czytnika, a że nie mamy tyle gotówki, no to druga opcja jest taka, że możemy podjechać za nimi do miasta, do muzeum jakiegoś i w tym muzeum możemy zapłacić kartą, więc jedziemy teraz za policją i zapłacimy kartą w muzeum. No i zapłacone czterdzieści euro poszło od tak po prostu. Nauczka na przyszłość, że nawet na chwilę warto to zakładać. Niestety. I po sześciu dniach opuszczamy naszą jakże piękną, fantastyczną miejscówkę z takim widokiem, codziennym widokiem. No przepięknie tu było.
Ja teraz Tak, a że witaliśmy tutaj nowy rok, to moim osobistym życzeniem jest znajdować jak najwięcej takich miejsc i trwać w nich jak najdłużej z dobrymi myślami.
Spędziliśmy... Ania mówi? Otóż to. Mm. Spędziliśmy tu sześć dni. No chyba nasza najlepsza miejscówka podczas tego wyjazdu. Bardzo nam się podobało. Uwielbiamy takie miejsca. Była cisza, spokój, piękne widoki dookoła. No czego chcieć więcej. No było pysznie. Jedziemy dalej. Zobaczymy, co wyjazd przyniesie.